Dobra. Witajcie serdecznie, Jakub Kuliga, Fan Sportu, a ze mną Arek Tańcula. Powiem ci chyba jednej z największej pod postacią dymów konferencji w historii Fame, pewnie można tak powiedzieć, bo tak kibice mówią, że naprawdę był bardzo mocny początek, a później mocna sinusoida. Czy ty też tak to odczuwałeś ze środka?
Ja w ogóle jestem w szoku, kurwa. Stary, ja sobie przygotowałem jakiś performance, że sobie przyszedłem, idę przebrany za egzorcystę, że obrócę to w żart, że przegoniłem diabla, teraz przegonię drugiego, a tu kurwa taki rozpierdol, że ja wiesz, ja tak siebie, tak wybuchło na początku od razu, tak wiesz, mnie rozjebały emocje, że stwierdziłem, że muszę to ściągnąć, bo nie wypada takich czynów, które miałem zaraz zrobić, się z nich go napierdolić czy wyklinać w przebraniu księdza, żeby ktoś nie pomyślał, że to jest po prostu, wiesz, uraza gdzieś tam wiary kogoś. Mógłby się ktoś czuć urażony, tak? Urażyłbym uczucia jakieś religijne kogoś, a tego nie chciałem, nie? Bo księża, prawdziwi księża z powołania chodzą w tym ubraniu i potem by chodziło po TikToku, że wiesz, że ksiądz tak się wyzywa, a wiesz, ludzie za granicą może by nie wiedzieli, o co chodzi. Dostały napisy, więc wolałem to od razu ściągnąć i mi zjebali cały performance. Miałem zarobić 15 koła, chuja.
A to powiem ci co jak co, ale mądre słowa, faktycznie ktoś mógłby to wyciąć jako kawałek i gdzieś tam przekazywać, że ty w takim stroju tak się wysławiasz. Natomiast chyba nie było innej linii obrony, bo nie pamiętam, pewnie może z 2-3 razy cię widziałem tak odpalonego jak dzisiaj, bo sam ten atak Amadeusza i później ten początek konferencji no był naprawdę bardzo, bardzo mocny w twoją stronę. Czy ty spodziewałeś się, że on tak mocno wystartuje, plus przyprowadzi Jacka, plus przyprowadzi tego chłopaka, który tam zaczął wyciągać jakieś prywatne sprawy?
Że przyprowadzi Jacka, to się spodziewałem, bo dostałem już cynki takie. A że jakieś inne rzeczy, kurde, też mogłem, przypuszczałem, że mogą się pojawić jakieś tam rzeczy, bo powiedzmy, że gdzieś tam do mnie pisały jakieś dziewczyny, z którymi kiedyś tam coś, że Amadeusz do nich pisze, że wypytuje i tak dalej, więc szukał pewnie jakichś tam brudów, wiesz, a jak czegoś szukasz, to pewnie i tak znajdziesz w końcu kogoś, kto gdzieś tam będzie chciał zabłysnąć i zaświecić, nie?
Słuchaj, oni też zapowiedzieli, że Jacek udzielił wywiadu Mateuszowi Kaniowskiemu i co myślisz, co tam może w tym wywiadzie się znaleźć, bo tego nie zostało poruszone na konferencji, ale pewnie tutaj będzie próba dosyć mocnego ataku w twoją stronę.
Słuchaj, co on może mnie zaatakować? Co on może więcej zrobić? Tam już jest wszystko zakończone. On po prostu, słuchaj stary, tak jak oni mówili, że Tańcula nie istnieje bez Murańskiego. Nie, jak widać, Tańcula ma main event, a Murański musi przyjść się prosić. Prosić o atencję, prosić o zasięgi. I to co on może wyciągnąć? On wyciągnie jakieś stare rzeczy. Stary, najlepsze jest to, że kontaktowałem się z narzeczoną Mateusza. Mówiła, że Mateusz się cieszy, że cieszył się, że się pogodziliśmy i w ogóle. I już nie, wiesz, nie mam nic za co. Mam ostatnie wiadomości z Mateuszem, gdzie naprawdę, wiesz, mieliśmy się spotkać w Krakowie, miałem przyjechać na galę i nie było konfliktu. A teraz nagle ojciec wyciąga, że ten pozew, który był wysłany przez Mateusza, że on go podtrzymuje, że on dalej jest. No jak podtrzymuje, jak my się już pogodziliśmy? To jest tak słabe i w ogóle, kurwa, szkoda mi. To jest okropne, paskudne i I dramat. Dramat jest też, to jest też chujowe zachowanie ze strony Amadeusza, że on to wyciąga. Znaczy ja wiem, dlaczego on to wyciąga, wiesz.
A uważasz, że on jest, tak jak powiedziałeś, że on jest fałszywym przyjacielem, że nigdy się nie przyjaźnił i tylko żeby ciebie sprowokować, no to wyciąga te takie rzeczy, w które mógłby bez problemu celować, bo ty będziesz musiał na to odpowiadać, tak? Bo bezpodstawnie nie wymyśli jakiegoś konfliktu, tylko twoje rzeczy z przeszłości z innymi osobami, zabiera ich do siebie, żeby razem cię atakować.
Tak, stary. O, i znaczy, patrz w ogóle, co to było. To było 1 na 3, stary. 1 na 3. On sobie przyprowadził dwie osoby, które mnie atakowały, a ja sam jeden musiałem się bronić. I tak, wiesz, prawda zawsze się obroni, więc to, że on tam tu próbował coś odgrywać, jakieś aktorskie pierdolamento, i nic mu to nie dało. I jeżeli chodzi o tego chłopaka od tej dziewczyny, tak samo, stary, wiesz, to jest wrzucanie jakimiś pomówieniami. Takie rzeczy, które on mówił, to jest prokuratura, a nie, kurwa, debata publiczna. To po pierwsze, więc jeżeli ma jakieś takie dowody, czy uważa, że coś takiego było, to proszę, ale dlaczego teraz to takie rzeczy wyciągają, a nie jak to się miało, nie wiem, półtora roku temu, czy 2 lata temu to się działo, to czemu nie wtedy, tylko teraz? Teraz nagle, wiesz, jak o mnie jest głośno, jak ma main event, nie? Dlaczego akurat teraz? No teraz, no bo teraz, żeby na tym jakieś zasięgi, żeby spróbować się wybić. To jest słabe, to jest bardzo słabe. Mogli do mnie zadzwonić, ma do mnie numer Natalia, po prostu wyjaśnić, wytłumaczyć. Nie chcieli tego zrobić. To jest więcej...
A ja nie wiem, czy to nie jest ta sama osoba, która kiedyś pisała do nas do redakcji i chciała się umówić na wywiad, żeby właśnie wzburzyć jakieś zainteresowanie.
I właśnie ona dała kiedyś,
Natomiast my takich rzeczy po prostu no nie popieramy i nie robimy.
Co ona właśnie dała kiedyś wywiad u Moniki Laskowskiej, ja to zobaczyłem i po prostu się załamałem. Mówię, kurde, dlaczego do mnie... I wiesz, próbowałem do niej napisać, byłem zablokowany wszędzie, do niego próbowałem napisać, byłem zablokowany, więc wiesz, chciałem wyjaśnić, dlaczego w ogóle to robią, o co im chodzi, o co w ogóle, co ty, poblokowali mnie wszędzie i próbują to wyjaśnić publicznie. Wiesz, a ja tak się nie bawię, dlaczego ja mam jakieś swoje prywatne rzeczy publicznie tłumaczyć, dlaczego mam się publicznie tłumaczyć czegoś, kurwa, czego po prostu nie zrobiłem, tam nie było nic złego, stary. Na tamten etap naszego życia wszyscy chcieliśmy to robić, robiliśmy to dobrowolnie, tam nie było nic, do nikt do niczego nie był zmuszany. Spotykaliśmy się z 3 miesiące, czy tam 4. To co, zmuszałem, przywiązałem ją, kurwa, do kaloryfera, przecież jeździła do domu, do Ełku, wracała. Kurwa, ja nie rozumiem, to jest takie pojebane, stary, to jest tak słabe, że puf! Nie chce mi się w ogóle o tym myśleć, wiesz.
Dobra, więc zamykamy ten temat. Dwie rzeczy. Jedna, która mnie zaskoczyła, bo z Twittera i pewnie od tego zacznę. Paweł Jóźwiak napisał na Twitterze, że zostałeś zezłomowany na tej konferencji, z czym się pewnie osobiście też nie zgadzam. I jak myślisz, dlaczego tak skomentował?
Paweł Jóźwiak szuka chyba walki, jemu chyba odjebało, że pokonał Murańskiego, ja też pokonałem i że może coś tam ze mną, wiesz, spróbować. Nie wiem, dlaczego on w ogóle ma taką złą krew do mnie, bo często mnie zaczepia, widziałem gdzieś tam w jakimś komentarzu też gdzieś mnie zaczepił i w ogóle. Co prawda, tak naprawdę on jest jednym z dwóch freak fighterów w Polsce, którzy mieli dwie walki, jedna po drugiej, obie wygrali, nikomu innemu się tego nie udało, więc tutaj szacunek oczywiście.
Dwóch tylko stoi na tej scenie.
Dwóch tylko na tej scenie, jednym jest właśnie Paweł Jóźwiak, drugim jestem ja.
I mało tego, obaj pokonaliście tego samego zawodnika w tej walce, w tych dwóch walkach.
Pawełku... Tak, stary, także dużo nas łączy, Pawełku. Tu do ciebie personalnie powiem, jeżeli chcesz się ze mną bić, zapraszam, mój drogi, możemy podpisać kontrakt, nie ma problemu.
Słuchaj, druga rzecz pewnie dziwna dla mnie i smutniejsza, bo nie spodziewałem się trochę, że Piotrek będzie przebywał bardziej w obozie Amadeusza z Jackiem niż w twoim obozie. Zaskoczony jestem.
W ogóle jestem mega też zaskoczony i przed chwilą jak mi chłopaki na Betclicu, na wywiadzie powiedzieli, że Szeli się witał, przytulał się z Jackiem, kurwa, i ja w ogóle nie wierzyłem w to, musieli mi pokazać nagranie, nie wierzyłem w to, że on takie coś mógł zrobić.
No Jacek się przywitał z nim i go przytulił.
Przecież gdzie, kurde, pamiętam jak ja gadałem z wampirem, on mnie potem zjebał, że kim, że coś, dlaczego ja z nim gadam, jak oni mają konflikt i w ogóle i dobra, ja mówię, dobra, to nie będę mu podawać ręki, nie będę gadać, okej. A on do największego mojego, wiesz, wroga się przytula, to jest mega słabe i właśnie za chwilę, kurwa, nawet zaraz to z nim wyjaśnię, bo to jest, nie wiem, to jest kurwa słabe fuj, no.
Musisz przywrócić go do porządku, jeśli taka ma być przyjaźń, bo pewnie takich rzeczy się nie mówi, mówiąc o lojalności, no to ty generalnie nie starasz się go krytykować, bo też robiliśmy wywiad, tylko odcinasz się, bo też nie chcesz brać w tym udział, natomiast byłem zaskoczony tym, że przebywał bardziej w obozie Amadiego niż w twoim.
Tak. Ja jestem w ogóle tak samo mega zaskoczony, ale zaraz to wyjaśnię. To nie jest temat publiczny, nasza przyjaźń nie jest publiczna, my nie robimy tego pod kamery, więc zaraz to wyjaśnię. Ja gdzieś tam wymyślę, bo ja od razu próbuję ludzi tłumaczyć, jeszcze z nimi rozmawiałem, ale pewnie wiesz, stary, wylał się na niego taki mega hejt, wszyscy go wiesz, nienawidzą i tak dalej, więc każdy jakiś akt takiej życzliwości, wiesz, że ktoś podał, przytulił, to on tego łaknie, może dlatego to zrobił nieświadomie, a potem sobie, kurwa, przecież to był Jacek, nie? Mam nadzieję, że tak było, bo jak tak nie było, no to jest mi mega przykro.
Ja ci powiem, Marek, tak. No nie było do końca tak, bo oni cały czas tam siedzieli wszyscy razem, więc pewnie sobie porozmawiacie, pewnie sobie wyjaśnicie, natomiast no tak to niestety wyszło.
No więc jak siedzą sobie normalnie tam razem, nie, to jest tak kurwa mega słabe, że ja pierdolę, człowieku.
Siedzieli wcześniej razem, więc
Nie, no dobra, ja zaraz pogadam z Piotrkiem i to zaraz to zrobię.
słuchaj, w obowiązku, żeby ci to powiedzieć dziennikarskim. Dziękuję ci bardzo.